Witam, Aleksander Wojtysiak, Między światami, życie na Filipinach. Dzisiaj mamy czwartek. Podjęliśmy decyzję z żoną, że w przyszłym tygodniu w poniedziałek, jeżeli nic się nie zmieni, nie będzie jakiegoś sztormu, jakiegoś wiatru, wichury, po prostu będą pływały promy, to w poniedziałek udajemy się na Siquijor. W związku z tym pewne tematy trzeba pozamykać, trzeba nadlać te schody, które robiłem podłogę w domu rodziców, drugą warstwą epoksydu i powoli szykować się na tą wycieczkę. Także dzisiaj, po raz ostatni myślę tutaj w Dumaguete przed wypłynięciem na Siquijor odwiedzimy sklep budowlany, muszę złapać kilka rzeczy, a potem co się będzie działo, to zobaczymy. Żonka chciałaby odświeżyć silikon w łazience u rodziców, także złapiemy z dwie tubki silikonu, złapiemy epoksyd i sprawdzimy jeszcze podgrzewacz do wody, bo z tego co pamiętam na Siquijorze w chwili obecnej nie ma ciepłej wody, jeżeli chodzi o prysznic, chociaż w tym klimacie nie ma takiego dużego problemu w związku z tym, no ale też sprawdzimy, jaka jest tego cena i zaczniemy to planować. No więc tu mamy podgrzewacze do wody, które używa się na Filipinach. Wydaje mi się, że w domu rodziców jest taki za siedem tysięcy peso. Wchodzi zimna woda, wychodzi ciepła, stara się temperaturę prysznica, a działa w stu procentach. Jednak najlepiej byłoby znaleźć taki, pod którym są dwa wyjścia, żeby jeden był pod prysznic, a drugie ewentualnie pociągnąć sobie do kuchni. I widzę, że są różne. Ale widzę, że są tańsze po sześć tysięcy. No, także bez problemu coś się znajdzie. No ale i tak musimy tam najpierw pojechać, zobaczyć, jak tam jest z rurami, jak tam woda i jak to podłączyć. Ale to wszystko zobaczycie, no myślę, że w najbliższym tygodniu. W najbliższym tygodniu. Mamy to, co potrzebuję. Lecimy dalej. Muszę jeszcze kupić myjkę wysokociśnieniową. W Norwegii przez dobre dziewięć lat miałem tanią myjkę ze sklepu Jula. To jest lokalna chyba firma, czy nie lokalna, tylko no w Juli to sprzedają te Hamrony. Nie pamiętam, ile za niego dałem, ale to były jakieś niewielkie pieniądze, a przez dziewięć lat mi służył prywatnie, jak i umył wiele domów, wiele tarasów w Norwegii klientom, które potem były malowane czy lakierowane. Także nie będę celował żadnego Kärchera, tylko skupię coś po prostu tańszego, bo, bo nie widzę potrzeby kupować nic droższego. Nie będę tutaj tego używał przemysłowo, tylko na swoje własne potrzeby. Ale widziałem w innym sklepie, że da się to kupić dużo taniej niż tutaj, dwa razy taniej. Także pojedziemy jeszcze do drugiego sklepu i tam złapiemy myjkę wysokociśnieniową, jeżeli promocja się nie skończyła z Nowym Rokiem. Jeżeli się z Nowym Rokiem promocja nie skończyła. Wybór płytek jest dość duży, bo płytki już układałem u rodziców w domu, w naszym pokoju.
sto czternaście peso, siedem złotych za płytkę, sto pięćdziesiąt. Nasze były bodajże dziewięćdziesiąt dwa peso, czyli poniżej siedmiu złotych za płytkę. Ale to kosztuje sześć tysięcy peso. Te wzorzaste. Panele podłogowe też są, kleje, cementy, ale wylewki samopoziomującej chyba nie ma. No nie widzę, żeby była wylewka samopoziomująca, więc z podłogą będzie trochę zabawy. Łapiemy jeszcze jedno wiaderko i lecimy dalej. O jednej ważnej rzeczy zapomniałem wam wspomnieć odnośnie jazdy na Filipinach, w takim mieście jak Dumaguete. A mianowicie Google Mapy są prawdziwym błogosławieństwem, jeżeli nie jesteście stąd, jeżeli nie jesteście jeszcze przyzwyczajeni, ponieważ w Dumaguete wiele dróg jest sezonowo zakaz wjazdu, znaczy między tam, dajmy na to, dwudziestą do godziny dwudziestej jest jeden kierunek, a dopiero po godzinie dwudziestej ulica jest w dwóch kierunkach. Ma to na celu, wiadomo, żeby ruch w trakcie dnia, kiedy są te godziny szczytu, był jak najbardziej płynny. I jeżeli posługiwa-, jeździcie bez Google Mapy, pewnie nieraz władujecie się w zakaz po prostu. Władujecie się gdzieś pod prąd, także warto korzystać z Google Map, bo na pewno ułatwia to życie i tak jak teraz jechałem przez całe miasto, to bez problemu, bez stresu mogłem podążać za Google Mapą i nie było żadnej przykrej sytuacji, żebym się gdzieś władował po prostu, gdzie nie powinno mnie być. Dobra, idziemy po tą myjkę. No i chyba mamy to, na co się zdecyduje. Wydaje mi się, że będzie wystarczająca. pięć tysięcy osiemset peso. pięćdziesiąt procent z ceny na kasie. No, czyli na nasze... Ile to będzie dokładnie? No dwieście sześć złotych. Dobra, bierzemy ją. Nawet jak podziała kilka miesięcy, to i tak nie są to pieniądze wydane w błoto. Chociaż błoto na pewno będzie robić, jak będzie używana. Bierzemy to, idziemy do auta. No a w międzyczasie, jak byłem w sklepie, przyjechał Mikołaj z Chin i dowiózł kilka rzeczy, bo niektóre rzeczy jeszcze idą większym gabarytem. Także myślę, że będzie tutaj też seria hit czy kit, jeżeli chodzi o produkty z Temu. Przyjechał uchwyt do telefonu, hmm, Szkło hartowane do GoPro. Pokrowiec do GoPro pasujący, super. Silikonowy kondonek na GoPro, też super. Przenośna pompka do kół. Tego się nie sprawdzałem. Tutaj kupiłem jakiś krem do opon, że będą czarne. Trymer do nosa, bo swój w Norwegii musiałem stawić. I naklejki na samochód, także kleimy naklejki na samochód. Będzie wiadomo, że to ja jadę. No. No i jeszcze zapewne zaraz otworzę i sprawdzę, co udało się kupić. Jak to chodzi, jak to działa. Może coś tutaj w domu się umyje na zewnątrz, żeby po prostu sprawdzić. No, także w porządeczku. Większe gabaryty jeszcze idą, bo będą płynęły statkiem. Zamówiliśmy ławeczkę do ćwiczeń, trochę sprzętu do treningu, podnośnik hydrauliczny do samochodu. No ale to w międzyczasie te produkty będą przychodziły. Więc będzie seria hit czy kit z Chin. Bierzemy się za rozpakowywanie tych rzeczy. No i za tą myjkę. Sprawdzimy, jak ta myjka działa za te dwieście złotych. No i co najważniejsze, jest sześć miesięcy gwarancji, także jak coś się stanie, to jedziemy i wymieniamy. Dobra, mamy już wszystko podpięte do prądu i do wody. Zobaczymy, jak to, jak to działa. Ale idzie, będzie różnica ogromna. No, to bierzemy się za mycie. No i takie rzeczy to żona lubi się bawić. Przyszła i zabrała mi nową zabawkę. Ale różnica jest kolosalna, wiadomo, mimo że bez mydła.
Maybe you have to cement this here.
No, moja żona jak złapała myjkę ciśnieniową, poleci całe podejście do domu. No, to już wymyte. No ale moja żona to jest taka, że jak w Norwegii remontowaliśmy dom, który kupiliśmy i układałem płytki w kuchni, chciała pomóc, pokazałem jej, jak się to robi, układała płytki. W salonie szpachlowałem ściany, znowu chciała pomóc. No to dałem jej szpachelkę, gładź szpachlową i szpachlowała ściany. Zacierała ściany, skuwała płytki młotem w kuchni.
Drugie piętro na biało, ściany i sufit, wszystko sama pomalowała. Wszystkie akryle też robiła sama. No bo ja to śmieję, że moim najgorszym klientem to jest moja żona. Że żaden klient nie był tak szczegółowy i drobiazgowy jak moja żona. A moja żona, jak tylko jakaś dziurka, coś na łączeniu listew, cokolwiek, gdzie to wiadomo stary dom, no to akrylu poszło tam równo, żeby to wyglądało tak, jakby chciała. A dzisiaj widzę, że na zakupiłem jej nowego przyjaciela, jak to w reklamie Mastercard, wszystko da się kupić, ale tyle zabawy dla żony za jedyne dwieście złotych? Kurczę, no. Mistrzowski, mistrzowski zakup. Ja od razu będę wiedział, czy, czy dobry sprzęt, bo jak mówię, nie, to odwozimy do sklepu i na razie. No ale grunt, że się Ernestin podoba. No to teraz, jak ktoś zobaczy mój samochód, to już nie będzie miał żadnych wątpliwości, że to ja.
Oh.
W Dumaguete albo na Siquijorze, jak ktoś widzi, to otrąbić, zawracać, żeby się przywitać na jakąś kawę albo piwko.
Nag-asaon mig sticker sa sakyanan. No, mulakaw na ra ba mi akong asa dapit.
No, z tyłu <laughs> przyszły naklejki z Temu. I jeszcze z przodu dostał oficjalnie. No, to to jesteśmy my. Jak ktoś nas widzi, to można się zatrzymać, tak jak mówię, na kawkę, na piweczko, porozmawiać o życiu, czy o czym tam mam ochotę.
Kato ba oh. Mubalik ko sulod.
Żona się biedna narobiła, no to zabiorę ją, pójdziemy coś zjeść. Byliśmy już tutaj na życzenia wigilijne.
You want to eat rice?
I don't know.
Hmm?
I don't know. Idziemy coś zamówić. Chyba pogoda wraca, bo się cały dzień tak cieplutko, tak słonecznie. Chyba sobie tutaj usiądziemy. O, i przyszło jedzonko. Ile za to nawet nie wiem w tej chwili. Mało istotne. Teraz sobie pojemy, a potem zobaczymy.
I don't want this rice, babe.
No i podczas obiadu patyki, na których była ta kura grillowana, odłożyliśmy na stół i nagle pojawiło się masa mrówek. Więc zwabiłem mrówki w inne miejsce bliżej gniazda, położyłem im kawałek mięsa i dzięki temu macie możliwość doświadczyć walka natury.
Hala, ito
Na początku nie wiedziałem, czy jaszczur poluje na nie, czy na mięso. Okazało się, że na mięso.
The ants.
He shake them out.
A kolejną z rzeczy, które uwielbiam, są tutaj buko shake. Shake'i z kokosa. Z lodem, też wszystko zblendowane. Pyszotka. Naprawdę pyszota. No więc koniec dnia. Przyszła pora na małe podsumowanie dzisiejszych zakupów. I nie będę wam mówił tutaj wprost, ale w deskry- na pewno wstawię napisy, co ile kosztowało i jak bardzo się to po prostu opłaca, bo już zauważyłem, że jakoś w ciągu pierwszych dni zrobiliśmy błąd, że kupiliśmy tutaj krzesła kampingowe rozkładane. Płaciliśmy tysiąc peso za jedno krzesło, a na Temu można je zamówić za jakieś dwieście pięćdziesiąt trzysta peso i też dostawa trwa może z dwa tygodnie maksymalnie. No chyba że statkiem. Statkiem dłużej, statkiem koło dwudziestu dni będą płynęły niektóre rzeczy, tak jak mówiłem, ławeczka treningowa, ale to w międzyczasie będziecie widzieli, co, co po prostu kupowaliśmy. Więc teraz pokażę po prostu, co dzisiaj kupiliśmy, jak oceniam te zakupy. No i będziemy się potem żegnać. Na pierwszy rzut idzie to ustrojstwo, ta myjka wysokociśnieniowa. Jestem z niej bardzo zadowolony po pierwszym dniu. Myła ciągle, jednostajnie, żona tutaj. Całe to podejście jeszcze jest mokre, jeszcze schnie. Nie przegrzewa się, ciśnienie ma odpowiednie, będzie wystarczająca, żeby umyć coś tam w domu, nie wiem, fasadę tego domku, czy cokolwiek, czy samochód na przykład. Także z tego zakupu jestem zadowolony, jak za dwieście złotych w świat, tym bardziej, że te sześć miesięcy gwarancji, zawsze mogę to zawieźć do sklepu, jak silnik się spali albo cokolwiek i po prostu wymienią na nowe. To z tego jesteśmy bardzo zadowoleni. A teraz przejdziemy do tych rzeczy mniejszych. Dużym problemem logistycznym, może nie dużym problemem, ale było to, że gdzie to GoPro ze sobą cały czas nosić, jak nagrywam te filmy dla was, bo oryginalne pudełko od GoPro jest duże, w które jeszcze wchodzi statyw do GoPro. I jak chciałbym to wszędzie ze sobą nosić, no to, no to musiałem zawsze mieć albo plecak, albo torbę treningową po prostu spakowaną, jak idziemy na plażę. Zamówiłem ten mały pokrowiec. Pasuje idealnie do mojego GoPro. Ten black do czarnego. I no też było bardzo tanie, jak wszystko zresztą z Temu. Jeżeli chodzi o szkło, mm, o szkło do GoPro, Ohartowane szkło na, na wszystkie trzy wyświet- na dwa wyświetlacze i na obiektyw. Też założyłem już. Jakość, którą teraz widzicie, jest bezpośrednio z tym szkłem na obiektywie, także nic nie traci na jakości, a po prostu będzie to bezpieczniej przenosić, bo do tej pory przenosiłem GoPro po prostu w swojej nerce. No i zawsze mogło się gdzieś tam zarysować o klucze, czy cokolwiek, jakieś monety, coś tam może gdzieś być. Także jestem zadowolony z tego. W niektórych przypadkach pewnie będę z tego korzystał, bo też pasuje idealnie. Ten silikonowy kondonek z osłoną na obiektyw. Nie wiem tylko, jak będzie tutaj z kwestią mikrofonu i grzania się tego GoPro, ale wygląda to solidnie. Jeszcze jak za takie pieniądze z uchwytem na rękę, jak najbardziej jestem zadowolony ze wszystkich tych rzeczy do GoPro. Na pewno ułatwią mi trochę, bo zawsze gdzieś tam miałem w tyle głowy to GoPro, że gdzieś się może zarysować ostrożnie z tą torbą, żeby gdzieś nie upadła, a teraz już GoPro będzie po prostu bezpieczniejsze. Na Siquijorze, na który się przenosimy planowo w poniedziałek, zdarzają się problemy z prądem. Z tego tytułu zamówiłem dwie takie lampy zewnętrzne, wodoodporne, z panelem solarnym, z czujnikiem ruchu, które po prostu będą zamontowane na zewnątrz i które będą dawały światło w nocy, niezależnie od zużycia prądu. Cena też była śmiesznie niska. Zobaczymy, jaka będzie tego wydajność, czy całą noc to udźwignie, ale wydaje mi się, że, że też powinno być raczej ok. Można to ustawić w trybie ciągłym albo w trybie się ściemnia i z czujnikiem ruchu świeci po prostu mocniej. Kolejna sprawa to żarówki. Nie będę jej teraz odpalał, ma kilka trybów łącznie ze stroboskopem. Jest możliwość ładowania tego ze zwykłej ładowarki, no ale jest załączony w zestawie mały panel solarny, który też można do żarówki podpiąć. Kupiłem na razie dwie takie żarówki, żeby zobaczyć, jak to będzie działało, tak samo jak dwie te lampy, te większe. Ale myślę, że zda to egzamin. Kwestia tylko tego, na ile tego prądu z tego panela solarnego tutaj wystarczy, no ale to nie jest Norwegia, to nie jest Polska. W Norwegii w niektórych miejscach jest raptem sześćdziesiąt dni słonecznych w roku, a i tak ludzie panele solarne montują. Tutaj tego słońca jest więcej w skali roku, no nie da się ukryć, i więcej w skali dnia, także, także myślę, że będzie to działało. No i rzecz najciekawsza, o której nigdy bym nie pomyślał, ale po prostu na Temu gdzieś wskoczyła mi reklama, bo tam Temu wiadomo, ciasteczka i, i podpowiada, czego szukasz. Ta pompka przenośna. Też ładowana przez zwykłe U S B typu C. Yy.
Z wyświetlaczem, na którym ustawiasz ciśnienie, jakie byś chciał. Jest poziom naładowania baterii. Dzisiaj wszystkie cztery koła sprawdzałem i dopompowałem. Dopompowałem trzy koła. Bateria nie spadła w ogóle. Ustawiasz tylko, jakie jest ciśnienie w oponie. I gdzieś w środku jest taki mały kompresorek, który po prostu daje radę i dźwiga to. Jestem po prostu zdumiony, tym bardziej, że to ustrojstwo też było bardzo tanie. Więc te zakupy, które na razie poczyniłem, uważam za udane, jeżeli chodzi o Temu. Zamówiłem jeszcze tą słuchawkę wiralową, co robi to takie tornado, ten wir z TikToka. I zamontowałem je tutaj, ponieważ jest niskie ciśnienie wody pod prysznicem, a ona jest reklamowana jako, że będzie trochę lepsze to ciśnienie przez to, że ma ten wiatraczek w samej słuchawce, który gdzieś tam jeszcze to ciśnienie wody napędza. No i też korzystamy z tego już drugi dzień i też zarówno moja żona, jak i ja widzę różnicę biorąc prysznic. Także też uważam, że jest to zakup jak najbardziej udany. Zobaczymy, jak reszta domowników wróci, bo siostra z mężem i z córką pojechali do rodziny męża do Cebu. Wracają prawdopodobnie dzisiaj w nocy, będziemy ich łapać gdzieś tam o dwunastej. Ale na pewno opłaca się na Filipinach będąc zamawiać rzeczy z Temu. Jeżeli masz taką możliwość, jeżeli masz adres, to po prostu nie przepłacać tutaj w sklepach, gdzie, umówmy się, no dla nas, dla Europejczyków i tak są ceny niskie, ale, ale z Chin da się zamówić jeszcze wszystko trzy albo cztery razy taniej. No i przede wszystkim jakość wykonania, bo nam się kojarzy, że chińszczyzna to jest gówno, no ale oglądając czy Jacka Bartosiaka, czy profesora Góralczyka, którzy mówią o Chinach, o tym, ile tam jest marek samochodowych, o których w ogóle nie mam pojęcia, że około nowych stu marek samochodowych, jak Chiny się rozwijają, jeżeli chodzi o jakość. Chiny teraz najwięcej importują dóbr luksusowych na całym świecie. Kiedyś wysyłali nam byle gówno, teraz to oni kupują, tak się dorobili na tych gównianych produktach, że teraz oni kupują dobra luksusowe z Europy. I ta jakość chińska jest, jest coraz lepsza i zaczyna się robić tak, że jakość chińska jest nieporównywalna do europejskiej, że jest po prostu lepsza i jeszcze cena jest niższa. Także zastanówmy się, gdzie my, jako Europa, jako cały ten Zachód idziemy przez te wszystkie regulacje, przez tą całą ochronę środowiska, która jest oczywiście fejkiem, bo oni to robią dla pieniędzy, oni nie robią tego dla środowiska, tylko robią to dla nabijania swoich własnych pieniędzy, nabijania własnych kieszeni, a Chiny nas zdominują. No chyba że prezydent Trump, w którego osobiście wierzę, zrobi tak, żeby jakoś te Chiny trochę zatrzymać, bo niedługo Chiny zdominują cały świat, jeżeli chodzi o produkcję najróżniejszych rzeczy. No więc to by było na tyle. Ceny wam tutaj powklejam. Tak jak mówię, kamerka nagrywa już z tym szkłem. Oba wyświetlacze zaklejone, jest bezpieczna, także nasze vlogi są bezpieczne. Bo w chwili obecnej ta kamerka to moje jedyne okno na świat, żeby z wami porozmawiać i coś wam tutaj udostępnić. Żegnam was na dzisiaj i do zobaczenia w jutrzejszym dniu. Na razie.